Siemanko, ćwiczyłem z tej strony Merman. Macie przed sobą trzy niewiadome. Po pierwsze, Wigfrid. Postać, którą nigdy nie grałem, totalnie jej nie ogarniam. Wiem tylko, że żre mięso i ma drzewko umiejętności. Ale coś za bardzo lubi się z bawołami. Tylko tyle wiem, tyle słyszałem. Druga trudność. Mod, w którego gramy, bo to, oj nie, kochani, to nie jest zwykły Don't Starve. Gramy właśnie w Uncompromising Mode. Mod, który wiem tylko, że jest bardzo trudny, ale nie mam bladego pojęcia, o co w nim chodzi i jak się w to gra. Więc super, super, zapowiada się cudownie. I trzecia niewiadoma. Jak ja sobie z tym poradzę? Dlatego dowiecie się, oglądając ten i kolejne odcinki. Zapraszam. Zbieram troszkę zasobów aktualnie. Próbujemy ściąć drzewo, może dorwiemy jakieś skarby, nie skarby. Mają o jednym bardzo ważnym modzie, cudownie. Dam wam zresztą w opisie wszystkie mody, jakich używam w tej serii, tak? No. Wiem, że tak się raczej nie robi. I to źle brzmi, źle wygląda i śmierdzi jak diabli. Ale jak możecie, zostawcie suba, zostawcie lajka. Nie bądźcie proszę miękka fajka. Zróbcie to dla biednej Wigfrid. Czy mogę zjeść motylka? Serio? To wypadł z baru. Zróbcie to dla biednej Wigfrid, bo ona może jeść tylko mięso, a wasze lajki są jak mięso dla niej. Dosłownie, każdy like to jest taki soczysty kotlecik dla Wigfrid. A jak wszyscy wiemy, ona lubi soczyste kotleciki. W sumie ja też lubię. Ale bym se zjadł soczystego kotlecika, o kurelejzon. No jeszcze to jedno zetnijmy i będzie good. Powiem, że ubolewam troszkę, że nie mamy od razu łopaty, bo tak te pniaki, ani to nie wygląda fajnie, ani nic, irytuje mnie ten wygląd. Ja bym się tych pniaków durnych pozbył, no bo Jezu. Ani to nie odrośnie drzewo z tego, a to jest zawsze jedno drewno więcej. I no wiecie, jak to wygląda. Dobra, teraz będziemy szukać miejsca na bazę. I zobaczymy, co na pierwszy rzut oka dodaje ten mod. Bo wiem, że na bank coś dodaje, tylko nie wiem, co dokładnie. Wiecie co, dobrze, że nie jem jagód, bo też wiesz, najgorsze możliwe, jakie tylko są. Dobra, od razu lepiej. No teraz to ja widzę, czy coś jest coś warte, czy to jest tylko śmieć, który będzie mi się ciągnął za postacią bez sensu. Ej, skały, dawać skały, dawać kilofeu. Challenge? No jasne, że chcę przebić swoje cierpienie. To zrobiłem było pewnie totalnie głupie na początek gry, ale... Przynajmniej było zabawnie. <laughs> I żarcie na sekundę spada teraz. O Boże, co ja właśnie zrobiłem głupiego. Aha. Jakieś afrykańskie mięso, cudownie. Wiecie co, to gdzieś idziemy dalej. Bawoły! Ty!
Są pajęczuszki. <clears throat> Przejście do podziemi, dobra, dobra, good, good, nice, nice. I tutaj nic nie ma, spoko. Nie musimy zagłębiać dalej, musimy iść dalej spokojnie. Jak wiecie, bez strachu, czekamy świt, czuję go po zapachu. No rzuć to gdziekolwiek, babo. Poczułem buta Bifalo na tarczę. Wiecie, 100% ochrony zawsze na propsie. To nie 3. A nuż trafimy do wioski świn zaraz, co? Byłoby fajnie. Bo miłoby się zaskoczył, gdyby tak było. Mi to wygląda bardziej na polankę tych. Ty no nie gadaj. No nie gadaj. Synek, nie gadaj, kurczę. Aha. Ty, nie biją mnie. Super. Ile ty masz życia? Ty, ile on miał życia właściwie? Mi to wygląda znacznie więcej niż normalnie. Nie możesz zjeść normalnego jabłka, ale jabłka w karmelu ci nie przeszkadzają. Tak, taka jesteś. Cudownie, mamy mięsko. No będę grzeczny, nie patrz tak na mnie, nie krzycz. No tato. Ty śpiwór, dwa szkielety. Wytłuczę pająki. Ty, normalnie zwykły pająk skacze.
No! God, please, no! No!
Miał być pająk zwykły, pająk easy difficulty, a to jest pająk chad. Ała! Mnie gnój ugryzł. To mnie gnój wziął, ugryzł. Jak to w ogóle ma być, ty? Jest bardzo łaskawa dla nas, jeśli chodzi o trawę, widzę. Niesamowicie łaskawa. Przynajmniej jeśli chodzi o złoto, bo przydałoby się go więcej, ale no cóż. Nie ma tylko iść do króla, to może nie będą mnie zaczepiać za bardzo. Wiem, że będę odszukiwał te słowa pewnie za 5 sekund. Ja wyglądam na odważną. Ej, no co? Nie mogę przy świetle stać? Ale pasożyty wredne, ty. Nie mogę przy świetle stać, zostawcie mnie. Dupę sobie defendujcie, zostawcie mnie. Paszą won ode mnie. Gnoje. Do dziury! Jakie uparte, ty! Bo przyznam się nieskromnie, już próbowałem nagrywek jednych, ale miałem tam z mikrofonem coś nie teges.
I nie skończyło się najfajniej przez to, że mój poziom głodu spadał tak szybko, że ja mogłem mrugnąć, już byłem głodny całkowicie. A jak wszyscy dobrze wiemy, głodujemy i bez ściemy. Głodowanie to cierpienie. Więcej mięso w schab zmienię. Ta, ta, ta. Aha, ciekawa trawa. Wygląda ciekawie. Dawaj to. Skupiska dużej trawy. Aha! No, skupiło się bardzo na mnie. Teraz ja mu się skupię na włóczni w dupsku. Nojowi. Mógłby się przestać ruszać. Jezu, jeden hit, jeden hit, no. No. No i. Dobrze, idę dalej, omijając duże kupy. Kupy trawy. Przydałoby się jednak nie ostawać na mordę bez powodu. Co ja... Aha, radio powiedziałem. Myślę, czemu nie mam miejsca na rzeczy? No, może dlatego zawalić jak śmieciami. Głupku. I to było ajaj baka. Tam ajaj tabaka, czy ajajaj Krzysztof. Nie wiem, nie pamiętam, nie pytajcie mnie, no. Ja nie wiem. Na bazę szukamy ogólnie takiego fajnego miejsca, które będzie tak typowo prostopadłe. Chyba to mamy. Jeszcze tylko sprawdzę, czy nie ma tam nic ciekawego w okolicy, co będzie chciał wyżreć mi dupsko. Możemy się powoli z bazą rozkładać. Ty, nie gadaj. Trwa trzeci dzień, pierwszy dzień, jak my już będziemy mieli miejsce na bazę? Sprawdź, co jest w okolicy. Nie ciesz się, tylko sprawdź okolicę najpierw. No nie gadaj! To zobaczę, czy kąt jakiś ostry znajdziemy, taki wiecie, idealny ostry kąt. Nie wiem czemu idealnie ostry, po prostu takie lubię. Ok, ok. Dobrze, dobrze, że się nie zgadzamy. A jak to było? My przecież nie zgadzamy, a ty nigdy nie śmiegłeś żart tyle pączków. Idealnie. Tu będzie miejsce na termalne ognisko. Na razie postawimy sobie to. Tak chwilowo, wiecie. By mieć niż nie mieć. Postawimy sobie thermal stone na plecak. Thermal stone, nie, B, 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 B. Już gubię dzisiaj. Cicho, Merman. Robimy sobie młoteczek. Kowadełko z strzemiączko też, au. Ale mi się podoba, ale mi się fajnie mi się wylosowało. Fajnie mi się wylosowało, przyjemne. Bo ja teraz postawię sobie tą drugą maszynę nauki, tą lepszą. Zrobię sobie lepsze narzędzia. Jak się uda, rzecz jasna. Złota mi starczy, a nie będzie takie, wiecie. No, chciałeś złote narzędzia? <laughs> Hehehe, o masz.
Będziemy z głodu zdychać, wam nie zdychać z głodu jednak, byłoby przyjemnie, mięsko. No nie jest tragicznie jak na razie. Ja co przyjąłem do tego gówna? Okej, do krystalium. No szybciej, bij to drewno, Bibi, moja droga Bibi. Jemy sobie parę drzewek. Postawimy sobie wreszcie coś sensownego i będzie dobrze, tak? Dobrze. 4 na 4 zrobię. Dygi, dygi, ho, dygi, da ho. Dawaj maleńka z korzeniami, z korzeniami, au! W ogóle też tak dzisiaj zimno? A to myślę, że zamarznę normalnie. Czekajcie, jakoś na skały będzie... Może światło trochę, co? Aha, super, torfem już nie popalisz sobie, tak? A nie, normalnie palisz, jestem głupi. Wrócę, strange czas będzie na ten, dobra. Wigfrid, uspokój się z tym żarciem, co żreć za pięciu, babo? Nie mogę zrobić, bo masz żrę. To piosenka są baby, które ciągle żrą. Dobra, już nie potrzebuję do skrzynki kolejnej tego. Do kamienia, ta jest do drewna. Czekajcie, pokaż mi tylko, w jakiej to jest odległości. Nie tak? Tak. Tak, tak będzie lepiej, tak ładniej. Tu rzucimy kamienia, rzucimy sobie flinta. Przepraszam. No, dziękuję, dziękuję za zdrowie, dziękuję bardzo. Niech będzie pochylony w waszą stronę zawsze. Są wydry, co nie? Idę po wydrę, idę sobie, a gryznę sobie wyderkę taką, wiecie, pyszną wyderkę z grilla. Mniami. Hej ty, chodź, mam mięso! To gdzie mogę dalej mapę, co nie? To nie. No jasne, że tak. No ba. No ja! <laughs> Nie wiem, o co mi chodzi, nie pytajcie. Odwala mi się troszkę, tak? Tak. No cóż, będzie ciekawy odcinek dzięki temu, jakkolwiek. Tak? Mam nadzieję, zostańcie do końca. Oglądajcie do końca, tak? Łapka, subik, tak, tak. Aha, pękła, super.
Gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest Czesław? Gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest Czesław? Gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest Czesław? Gdzie zgubiłeś się? Czesiu, Czesiu, gdzieżeś jest? Mój Czesławie, sołka jak pies. Czesiu, Czesiu, gdzie oko twe, które zgubiłem i szukać chcę? Bo to jest Czesław mój, śmierdzi on jak brudny, a ja wciąż szukam go, bo ja nie wiem, o co mu szło. Tu, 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 tu. Dobra, nieważne. <laughs> Dobra, już się przykleiłem, tak? Przykleiłem się już, tak? Tak? Dobra. No i muszę usiąść na dyni. Właśnie, live'y, ty! Na moim drugim kanale, Merman Live. Zapraszam na live'y codziennie. Poniedziałek, wtorek Hogwarts Legacy. Środa, czwartek, różnie z reguły Don't Starve. Piątek Totolotek, sobota jakaś retro gierka. Teraz lecimy dalej, bo już dzień. Chodź, chodź do taty, chodź! Synek, nie uciekaj! Tata ma cukierka. Już spodnie zdjął, chodź! Synek. Synek, no. Nie bądź upośledzony! Matka ci tego nie wybaczy. Super, pada. To zły omen, zawsze to zły omen. Jak chmura na ciebie szcza. Ty, co tu robią sępy na biomie kamiennym? Czy koło pustyni? Coś się zbagowało, czy co? Ty, to jest dla mnie dość mocno absurdalne, ale cóż, co zrobisz? No, mój kot był w kuwecie, czuję. Fuj. Łachmyta. Nie wiem który, ale łachmyta. Czy deszcz mnie spowalnia? Mam takie dziwne wrażenie, że deszcz mnie spowalnia. No chodźcie, nie straszcie, tylko chodźcie. A to co jest?
Aha, nie przyszły. Co to jest do czorta ciężkiego? Labirynt, czy co? Nie, jakieś przejście dalej, które jest takie odcięte, ale dziwne, ty. Pierwszy raz takiego widzę. Mam nadzieję, że to nie jest bug generatora świata. Ja nie będę to w dupiu strasznym. Ale cóż, okaże się. W teorii mógłbym zbierać złoto, w praktyce wolałem zostawić to na coś innego. Ten jeden jedyny slocik, który mi pozostał w tym wszystkim. Wiem, na co chcę zostawić, dawać mi to szybko. Na to. Potrzebuję bodajże lodu do lodówki i sporo lodu do nie prestycylindratora, B. Nie prestycylindratora, tylko do tego, jak to się mówi. Do tego, co mi śnieżkami wali na głowę. To zepsuje się w ile dni? Aha, w 7 minut będzie podpsute, potem będzie zepsute i będzie cudownie. Nice, już się zginiemy, kocham życie. No dawaj, dawaj, szatanie, szybciej, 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 szybciej! Cardio, lewa, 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 użyj też czasem prawej nogi, bo ciężko się chodzi o jednej. Lewa, lewa. Lewa, góra, lewa, dół, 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 prawo, lewo, prawo, lewo, a jak mi. Kto wie, ten wie. A w ogóle jestem ciekaw, czy mi tam z TikToka odpisali. Teraz sprawdziłem po live'ie. Po live'ie. To jest odcinek, nie live. Uspokój się, Merman. Mieszasz rzeczywistość i fikcję. Tak nie można, bracie. Ale jak to nie? No nie. Cicho. Nie kłóć się. Przestań. Zostaw mnie. Nieważne, nie słyszeliście tego. Ok, ok. Ja też nie słyszałem. Tego. A nie wiem. Dobra, mamy lodu, mamy lodu. Następna misja. Do bazy. Budujemy lodówkę. Może budujemy strażaka, jak się uda. I próbujemy nie zrobić don't starve'a, czyli nie umrzeć z głodu. A teraz to. Dzięki to, że byliście, dzięki to, że jesteście. Grał z wami Merman. Przypominam wam o live'ach, przypominam wam o odcinkach. Nie wiem, kiedy pojawi się następny, na pewno się pojawi. Z czasem wam powiem kiedy. Lista modów będzie w opisie. A teraz trzymajcie się. Hejo!